Ludzie na początku imprezy. Ludzie na końcu imprezy.
A mam takie buty u góry, co w Anglii kupiłam, dlatego biorę Kaśka, dobra.
Jeszcze kielonka do pyjamy.
Ludzie dzień po imprezie.
Coś mnie głowa dzisiaj boli.
Tu są szafki, to nie jest mój dom, to jest dom mojej babci. Tu są szafki, tu są szafki, a tu jest trąbka. <laughs> Bierzemy tą trąbkę i dajemy na balkon. Jesteśmy ym, na balkonie, tu są takie piękne widoczki. A, wdepnęłam w gówno. Dobra, teraz spróbuję na tym zagrać. Wyszedł dźwięk! Zapierdziałam w trąbkę w końcu po tylu latach. Nie no, chyba nigdy się nie uczyłam grać na trąbce, ale... Dobrze mi bardziej jak ktoś pierdział niż jakby ktoś grał, ale dobra. Ym, <laughs> ja to chyba tu odłożę spokojnie. Ja tego nie dotykam, nikt tego nie dotykał. Ta trąbka tu leżała, ona tu istniała. Tak, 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 polecam. Ym, Magda Gessler, polecam, koniec. Biedne mokre skarpetki, biedne mokre skarpetki. A! <laughs> Dobra, papa wszystkim widzowie, wszyscy, pa! Koniec. <laughs> Siemaneczko, ja się chciałam tylko pochwalić outfitem do szkoły na konkurs polskiego. O. Mnie się bardzo podoba. Dobra, ja może nie śpiewam? Jak prestiżowo udawać L Z Note. Jestem L Z Note, będę tak siedzieć, patrzcie. Zwiększam swoje zdolności dedukcji o czterdzieści procent.
Moje stópki, kurwa!
A tam jest anime, jej! Polecam. Tak, Żuma do Gucia. Jestem L Z Note, jestem super szpiegiem. Polecam się na przyszłość. To nie miało sensu, ale polecam. To anime jest takie cute, oni są taki cute. To ona jest taka cute i on też. Oni są fajni, jej. Licznik cute przekroczył skalę świata.
W metr wyjebał w kosmos.
Wyje... Tak. On nie jest cute. Taki cute! To jest cute! Cute! <laughs> Jak ona jest taka słodka! I on też jest taki słodki! Dobra, nie, jestem normalna, jestem normalna. Patrzcie, co przed chwilą odpisałam. O, co, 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 co. Polecam. Uwaga, to jest na pociśnięcie kogoś. Twoje teksty są jak twoje gacie, używane piąty raz do zmiany. Witam Państwa bardzo serdecznie. E, dzisiaj, jak widzicie już pewnie po tytule, będę unboxingować nowy sprzęt do nagrywania. Więc tak, właśnie, dostałam nowy sprzęt do nagrywania. Będę go dzisiaj unboxingować. Jest bardzo prestiżowy. Ale pewnie teraz się wszyscy zastanowicie, hmm, jaki ty mogłaś mieć sprzęt do nagrywania? I teraz Wam pokażę.
A tym sprzętem jest, uwaga, uwaga, GoPro! To jest najnowsze GoPro. To GoPro jest całkowicie najnowsze, jakie tylko istnieje. Po prostu to jest GoPro dziewięć, coś tam, coś tam Black, czyli to takie najnowsze i najdroższe, najbardziej prestiżowe GoPro, jakie tylko istnieje. Widzicie? Jakby to nie jest żadna podróbka, jest normalnie GoPro, normalne GoPro. I właśnie oprócz tego jeszcze mam takie coś. A to jest taki tegesik do jeszcze do ładowania GoPro. Z tym właśnie GoPro będę mogła robić super fajne timelapsy, różne filmiki na przykład z jeżdżenia na różnych rzeczach i ogólnie super fajne rzeczy. Ok, więc teraz otwieram to GoPro. Oczywiście otwieram rękami, żeby mi za nóż nie usunęli konta na TikToku ani nic takiego. Ok, więc otwieram GoPro z opakowania. Dobra, patrzcie. Teraz muszę rozerwać ten worek. O, już jest. I patrzcie, o samo opakowanie z GoPro wyglądało tak. Ale super, się naprawdę cieszę, że, że będę mieć taki super sprzęt nagrywania. Dobra, patrzcie. To jest chyba jakaś wyższa technologia pakowania, bo nie mam pojęcia, jak się to otwiera. Ale dobra, chyba tak. Maseczka mi spadła. Żeby nie było, to nie jest żadna podróbka, to jest oryginalne prestiżowe GoPro, najdroższe jakie jest i najnowsze jakie jest. Patrzcie, widzicie? Oryginalne, drogie, prestiżowe GoPro. Ok, więc samo opakowanie wyglądało o tak, a w środku jest takie inne, opak- inne opakowanie. Uwaga, uwaga, teraz historyczny moment, będę otwierać GoPro. A, i to też ma taki napis GoPro. Dobra, teraz to otwieram tak dookoła i... Ale super! Patrzcie! Patrzcie, jak super mega fajnie naprawdę jest to GoPro, patrzcie! To GoPro jest tutaj i wygląda tak bardzo super fajnie. To są jakieś instrukcje, to ja może gdzieś po prostu wyrzucę i ich nie będę na razie dotykać, ani nic takiego. Oglądajcie dalej mój filmik z GoPro i odpakowywanie. Dobra, te ulotki cały czas tam leżą, a teraz tutaj w samym pudełku jest taka kamerka, czyli to GoPro oczywiście, i jakieś różne rzeczy. Teraz wyjmę stąd kamerkę i wygląda sama kamerka o tak. Jest wielkości normalnej kamerki, na przykład takiej podwodnej, a taką podwodną już mam. Yy, ma tutaj wyświetlacz. I tutaj też ma wyświetlacz. Z przodu ma, tu ma wyświetlacz koło kamerki z przodu i tu ma wyświetlacz z tyłu za kamerką. Oprócz tego w zestawie jest jeszcze takie coś, takie coś, takie coś, takie i jeszcze jedno coś. Nie mam pojęcia, do czego te rzeczy służą, ale do czegoś na pewno. A i same GoPro nazywa się y, GoPro Hero dziewięć Black, czyli to jest to najnowsze, najbardziej prestiżowe GoPro. I bardzo polecam tę kamerkę, jest naprawdę prestiżowa. Była trochę droga, ale to nie ja ją kupowałam, tylko moi rodzice, więc... Więc no, ja się, ja tam mogę. Patrzcie, ta kamerka jest bardzo prestiżowa, bardzo droga i ogólnie super fajna i y, polecam ją, na przykład mi się przyda do y, filmików y, z ferii, a w ferii naprawdę będzie się dużo działo, naprawdę.